O, goni mnie. Rowerzysta! Zostaw mnie! Zaklinowałem się.
Ej, kurwa! Dawaj rower!
Rower oddawaj. Dawaj, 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 szybko. Się
Daj tym sarnom!
O! O! Co to się... To jest kurwa akcja. Aha, bo oni tu próbują <laughs> wejść po niego i co zrobili z tego taką...
Pomocy!
Ja.
Jakiego? Nie wiem, ja byłem zatrudniony od buta.
Wiem, że na oko się ląduje, ale...
Pomóż im.
Jelen przesyła 3 złote. Ile za ups tych 2H tylko głupi by nie chciał zabić przy skupie. Akurat jechałem sprzedać XDDD.
Za 2 godziny? No to liczymy jak dobę, 50 zł.
O, jeleń! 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 Boję się!
Co tu robi jeleń?
Co robi ten jeleń?
Co on mu robi? Człowieku, jeleń zabiera nam poszkodowanego.
Ale go molestuje jedno z dwóch.
Ty, a jesteś w stanie wyskoczyć i go zsunąć po linie?
Nie.
Albo czekaj. Czekaj, jeleń nam zaraz do helki wrzuci tego, poszkodowanego.
Dobra, słuchaj, jak... Dobra, kurwa. Jakby co to...
Dzieje.
A jesteś na górze? Nie, nie wbiegniesz tam. Czekaj, człowieku, bo ten jeleń, ja nie wiem, co on robi. Co jest?
Chyba magika.
Jeleń umarł, człowieku. Jeleń zdechł.
To samobójstwo.
Jeleń, żyjesz?
Jeleń ratownik umarł.
Nie udało mi się jelenem go znieść im.
Masz jakiś bandaż? Ten?
Nie, jest git, jest zajebiście, zajebiście.
Wszystko G? Okej.
Ej, no ode mnie, ła!
Nie no, ja go chyba.
Kto to nie wie?
Ja myślę, że wróci.
<laughs>
Ja myślę, że wróci.
Ale go tym niedźwiedziem przejechałem, kurwa, szmatę.
Bo, stary, ale nie. On się do mnie pluł, stary, spluwę wyciągnął do mnie.
Proszę muzykę.
O kurwa! <laughs> Drugi ziomal niedźwiedź!
Dowiedziałem.
Trzeci, o chuj!
Niedźwiedzie.
<laughs>
Ja zostaję w aucie. Co tu się dzieje, to ja nie mam pytań.
Dobra, ile tych niedźwiedzi, kurwa. Ja p***.
Siemanko, ja też jednak do was.
Pachura morduje graczy, kurwa. Niedźwiedź RDM, shoutout, shoutout, TikTok, niedźwiedź RDM, shoutout. <laughs> Pachura w chacie, shoutout, shoutout.
Przestraszyłem ich, przestraszyłem ich. Na spokojnie, na spokojnie, nie bójcie się.
Boże, Boże.
Tak, nastraszyłem ich, nastraszyłem.
Trzeba by tu IMS im zamówić.
No dam ci. O,
<laughs> On chce po brzuszku.
gili, gili.
<laughs> Gili, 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 gili. Dobra, ale mogę, żeby już na Marku być z powrotem.
A bo pan Dobra.
Dobra, zobaczmy, za ile pójdzie.
Przecież my to trzy w trójkę jesteśmy.
Dobra, widzowie, za ile pójdzie głosowanie?
Zgadza się, ja Jestem, dokładnie tak.
Dobra, dobra.
W rządku, jak chcę, to się ustaw.
Czy rozumiem 3 czy 4 osoby, bo ja nie wiem, czy tam pan z tyłu.
Ja jestem
Trzy, bo ja jestem podpowiadacz.
A, to ty będziesz tam szeptał. Dobra.
Tak.
To tak, przypominam.
Znamy zasady.
Nie wiem, czy znacie, wolę powiedzieć.
Godzinę po wylicytowaniu. Do godziny musicie dać kasę, inaczej 1,5 miliona mandatu.
Będę ogłaszał po licytacji.
Pierwsze primo.
No właśnie, rzucić od razu można?
Drugie primo, dowodzik, pamiętajcie przy sobie dokumenciki, pierwsze primo. A jak nie, to jeden z was tak i tak dojedzie i wtedy sobie jeszcze
Wiadomo.
Mogę ci pokazać arkusz realizować.
prowizję weźmie za wasze dojechanie bezdomnych.
Masz.
No i co, zaczynamy. Wywoławcza 50 koła. No.
No i potem to idzie już po tygodniu.
To lecieć, panowie.
I ręce albo Dobra, mamy 50.
No to 5-5.
Bo to są te podstawowe do działania, nie?
55 po raz pierwszy. 90, 90 po raz pierwszy. Głośniej, głośniej, proszę pana, głośniej, głośniej, tu. Halo.
Głośniej, głośniej.
Głośniej.
90 jest, kolego.
O kurwa.
Oj.
150.
150, 150, dobra, mamy 150, 150 po raz pierwszy.
Dwie paczki.
200, mamy 250, elegancko jest. 250 po raz pierwszy. 250 tysięcy po raz 300, mamy 350.
300. 350.
400,
450.
500.
500.
550.
550.
600.
600. 600 po raz 650.
700.
700, mamy 700, 700 po raz pierwszy.
750.
750.
800.
800.
850.
850. 900.
950.
950, mamy 950.
Bańka.
Mamy banieczkę, banieczka po raz pierwszy.
Bańka 50.
Bańka 50, bańka 50 po raz pierwszy, bańka 50 po raz drugi.
Okej.
I Bańka 100, mamy bańkę 100, bańka 100 po raz pierwszy.
Bańka 100.
Bańka 100 po raz drugi.
Daj mu, daj mu. Daj.
I bańka 100 po raz trzeci sprzedane.
Już po, wygrałem, no to dziękuję.
Dobra, wypierdalam.
Nie, dobra, dobra, Jebany idiota.
Wora, luzuj wora. Ale luzuj wora, Kurito, no spokojnie.
Dobrze, dobrze.
Dobra.
Kurwa.
Ja jestem z kanału Na Bogato i chciałem zapytać, jak pan zarobił na to.
Luzuj.
Dobra, licytacja Tatuażysta Miasto, Excellent Club oraz Pizza This odbędzie się jutro w godzinach wieczornych. Tak. Napad na Cardillera pojawi się w sobotę. Mhm.